Witajcie kochani, dzień dobry. Widzimy się w kolejny poniedziałek z kolejnym spotkaniem w temacie eko, ekologii, eko życia, eko bycia, eko kuchni i wymyślam Wam tu różne zagadnienia związane z eko. No i dzisiaj tak bardzo ogólnie, chociaż myślę, że to jest bardzo też ciekawe spojrzenie na eko życie jako eko-mental, czyli to, jak my w ogóle podchodzimy do swoich obowiązków, do swoich zadań, do myślenia, do przekonań, do przyzwyczajeń. I tutaj trochę pogrzebiemy. Także jeżeli Wam się podobają te odcinki, daj łapkę w górę, daj kciuka, czy tam cokolwiek, zasubskrybuj kanał Iskra Życia TV. To jest to miejsce, gdzie się spotykamy już od jakiegoś czasu i jeśli te spotkania mają się jeszcze tutaj tworzyć i pojawiać, to potrzebujemy Twojego zaangażowania, Twojego tutaj zaakceptowania i w zasadzie dania nam znaku, że to jest fajne. No dobra, lecimy. W dzisiejszym odcinku nie będziemy mówić o ekologii w kontekście tylko jedzenia, sprzątania. Polecimy dalej, generalnie patrząc na dobę, na cały dzień od poranka do wieczora i zajmiemy się właśnie tym w takim wymiarze mentalnym. Minimalizm, pozytywne myślenie, slow life, to wszystko pomaga nam być bardziej świadomymi, szczęśliwymi i jednocześnie dbać o planetę. Czyli właśnie tutaj będziemy upatrywać tych eko nawyków, eko zachowań. Zostańcie do końca, bo podam Wam kilka konkretnych wskazówek i jak wprowadzić ten ekomental do swojego życia, do swojej codzienności. Lecimy, to zaczynamy od poranka, od ekostartu, od dobrego rozpoczęcia dnia. Nawyki wspierające ten ekomental i to, co chciałabym powiedzieć, to jest w ogóle samoświadome budzenie się. Wiem, że brzmi może dziwnie, jak można się świadomie budzić, ale chodzi o to, żeby to budzenie było takie właśnie, nie wiem, ludzkie chciałam powiedzieć, ale chodzi o to oczywiście, że często my mamy w telefonach komórkowych budziki. I to powoduje, że pierwsze co robimy po otworzeniu oczu, sięgamy po telefon. I jeśli my włączymy ten budzik, to pół biedy, ale jak my od razu tymi ledwo otwartymi oczami już tam grzebiemy w social mediach, to jest średnio dobry poranek. A już nie mówiąc o tym, że jest masa badań wskazujących na to, że my powinniśmy budzić się inaczej i o tym też troszkę już było wcześniej. Wdzięczność za nowy dzień. No to dla niektórych może być trudne, chociaż na Iskra TV mamy bardzo dużo takich tematów, które mówią o miłości, wdzięczności, akceptacji, więc myślę, że Was nie zaskoczę, że dobrze jest rozpocząć taki dzień właśnie na chwili skupienia. Niektórzy potrzebują na to minutę, dwie, trzy, niektórzy sobie robią nawet takie godzinne Poranki, które mają taką otwierającą fazę na dobry dzień, gdzie właśnie robią sobie tak zwaną wdzięczność w formie medytacji, bądź pisania, bądź różnej innej formy, nawet trening z pewnego rodzaju intencją, czy właśnie tą wdzięcznością, czy nawet z takim manifestacją tego nowego dnia jest czymś mega, mega fajnym i na pewno ludzie, którzy to praktykują, to mogą powiedzieć coś o tym, jak macie doświadczenie, napiszcie. Naturalne środowisko zamiast sztucznego, no to oczywiście kwestia tego, że wietrzymy sypialnię, że od razu też dajemy sobie ten świeży powiew powietrza, a nie dusimy się w tych swoich oparach. Wiem, że no, zima jest takim czasem, kiedy my tych okien może tak nie otwieramy non-stop, ale wierzcie mi, że nawet nagrzana sypialnia do temperatury takiej, w której można by było spać, ale wywietrzona przed samym snem i wywietrzona po śnie, to jest dobre rozwiązanie. No, minimalistyczne poranki. Kolejny element na mojej liście to są takie poranki bez pośpiechu, bez zbędnych bodźców. Wiem, że jeżeli mnie oglądają w tym momencie mamy małych dzieci, to trudno to sobie wyobrazić, bo ja też pamiętam moje poranki, kiedy dzieci szły do przedszkola, czy kiedy szły do szkoły. W tym momencie moje dzieci już są dorosłe, mieszkają i żyją samodzielnie, ale generalnie to tak, powinno być to naszym takim celem, zabezpieczenie sobie tego poranka, żeby on był jak najbardziej spokojny, jak najbardziej slow. Choć również aktywnie bądź taki optymalnie zorganizowany, bo teraz tak, żeby nie chodzi o to, żeby on był spokojny, rozlazły, tylko żeby on był spokojny bez nerwów, czyli żeby wyeliminować wszystkie elementy, które mogą Cię denerwować i wyprowadzić z równowagi rano, to przygotuj sobie tak przestrzeń, przygotuj sobie tak realia, żeby wyeliminować to, co może przyjść i Ci zepsuć ten poranek. Oczywiście wypicie szklanki wody to jest super nawyk, zrobienie sobie ziołowej herbaty, czy nawet Twojej ulubionej kawy też może być tym czymś, co będzie dobrze otwierało Ci dzień. Natomiast no oczywiście nie chcę, żeby mnie krytykowali znawcy tutaj dietetyki albo osoby, które mnie przyłapią na tym, że kilka odcinków wcześniej mówiłam, czy mówiliśmy z Pawłem o na przykład oknie żywieniowym. Są różne, słuchajcie, teorie na temat zdrowego jedzenia i to nie jest ten odcinek, ale jeżeli Ty masz otwierające dobre nawyki i nawet ta kawa poranna jest Twoim dobrym nawykiem, bo na przykład uprzednio i tak wypijasz tą wodę, bo to nie jest kawa wypijana 5 minut po obudzeniu, tylko co najmniej godzinę po obudzeniu, to Wydaje mi się, że każdy z nas może mieć to tak poukładane, żeby mu pasowało. Oczywiście wyjście na balkon, medytacja, ćwiczenia oddechowe, to też może być super. Tak, to może być super i dajcie znać, jak wygląda wasza ta poranna natura, rutyna i ten taki eko właśnie mental. No to potem przechodzimy do pracy i obowiązków. I ten minimalizm w działaniu również przejawia się w takiej mojej definicji eko życia. I teraz zobaczcie. Mental w pracy. Minimalistyczna przestrzeń robocza. Im mniej rzeczy masz dookoła, tym możesz się bardziej skupić, skoncentrować i jesteś lepszym pracownikiem, szefem bądź w ogóle takim bardziej wydajniejszym. Mówiliśmy też o tym, że jak się otaczasz wieloma rzeczami, to one cię zajmują, one cię absorbują, one cię w jakikolwiek sposób też przytłaczają. Więc wiem, że są też osoby i uwielbiam takie bardzo wrażliwe, uczuciowe osoby, które lubią masę kwiatów, klamotów, pierdółek i jakby to jest okej, tylko my mówimy tutaj o przestrzeni pracy, która ma być przestrzenią, gdzie ty jesteś wydajny i efektywny. W tej ekosferze, jeżeli chodzi o te obowiązki i zadania i pracę, możesz być też bardziej świadomy, czy wrażliwy, czy uważny na to, żeby używać bardziej skoncentrowanych słów, właściwie zdań, żeby nie marnować, rozwodzić się nad sprawami, które tego nie potrzebują, żeby nie oddawać się sprawie, tylko komunikować w prosty, łatwy sposób, pracować w blokach czasowych. Słuchajcie, to jest w ogóle nieoceniony sposób na bycie bardziej optymalnym, bardziej minimalistycznym czy bardziej eko, żeby sobie układać tą swoją pracę w blokach, które realizują kolejne zadania, które pomagają nam przejść z punktu A do punktu B, z B do C i nie dać się ponieść rozpraszaczom, bo te rozpraszacze też dużą robotę szkodliwą dla nas robią. No i ja bym tutaj jeszcze jako trochę terapeuta i masażysta powiedziała Wam, że fajną formą właśnie tego eko stylu jest też robienie krótkich przerw. Krótkich przerw, bo jeżeli masz pracę siedzącą, to pewnie tego wymaga Twoje ciało, ale masz pracę stojącą również, są pewnego rodzaju ćwiczenia, rzeczy, które możesz, to może trwać 2, 3, 5 minut, gdzie będziesz coś robił innego, zmienisz pozycję i trochę rozluźnisz, rozciągniesz swoje ciało, ale mówię tutaj też do osób, które siedzą przy komputerze, że bardzo fajnym rozwiązaniem, kochani, jest zrobić tą przerwę taką 5-minutową, Co kolejny blok pracy na ćwiczenia oczu, na odłożenie tych oczu w inną stronę niż monitor, na pójście do dziennego, naturalnego światła. Bardzo to jest ważne, tym bardziej, że wiem po sobie, jak moje oczy cierpią, kiedy mam takie dni, kiedy dużo siedzę przy komputerze i to jest też wskazówka, którą dostałam od okulisty swojego, żeby nawet sobie w telefonie ustawić przypominajkę, że co godzinę, dosłownie 3 minuty przerwy, nawet tak zwane pójście do toalety może być tą wymówką, kiedy twoje oczy przewietrzysz, trochę poćwiczysz, bo to są banalne po prostu sprawy trwające kilka minut i to jest bardzo ważne. Oczywiście minimalistyczne biurko wyposażone tylko w niezbędne przedmioty, żeby nie było bałaganu. Wiele aplikacji, które mamy, które nam klikają, pikają, czyli są tymi zjadaczami czasu, też nie jest tutaj na pewno nurtem eko, więc możesz świadomie nad nimi panować. Nie chodzi o to, żeby ich nie mieć, się obrażać, chociaż takich ludzi też znam i też sobie żyją i nic im się złego nie dzieje, ale jeżeli tego korzystasz, albo nawet to jest Twój element pracy, to nałóż sobie pewne standardy, limity, nie wiem, używaj jakichś kontrolujących aplikacji, albo w ogóle zrób doświadczenie, przetestuj w ogóle, ile czasu spędzasz z tymi aplikacjami, żeby móc potem wyciągnąć z tego wnioski. Oczywiście spacer do pracy czy spacer po pracy jest pewnego rodzaju też świadomie zaplanowaną formą ekożycia, ekobycia, eko takiej natury, którą Wam serdecznie polecam. Kolejne ekonawyki to jest mindset, to jest pozytywne myślenie, ale które się przekłada na kontakty z ludźmi. Nie ilość, a jakość. I tutaj w tych kontaktach z ludźmi też bym zwracała na to uwagę. Z kim przystajesz, takim się stajesz, kim się otaczasz, ci ludzie mają na ciebie wpływ. Bardzo trudno często mi z Wami dyskutować na ten temat, kiedy mówimy o rodzinie, bo rodzinie się nie wybiera. Ale z drugiej strony zawsze możesz tą ilość spędzanego czasu z ludźmi, którzy Ci nie służą, minimalizować. Zawsze możesz i na pewno masz na to wpływ, więc nie zwalaj winy tylko na ludzi. Jeżeli Ci ich z nimi bycie i z nimi życie nie służy, to zrób z tym porządek. Słuchanie zamiast mówienia, wiecie, to jest bardzo ciekawa wskazówka, bo my, jak ja to często mówię, dostaliśmy dwoje uszu i jedną gębę, <laughs> I chodzi o to, że my powinniśmy trochę więcej słuchać niż gadać, więc to też jest taki minimalistyczny nurt, że zanim coś powiesz, to wysłuchaj, zanim coś powiesz, to się zastanów, a to, co z ciebie wychodzi, to, co wypluwasz, to też powinno mieć znaczenie i to, że słowa mają moc, to jak mówisz, to jakie masz przekonania, niesie za sobą kolejne konsekwencje, bo z tych twoich przekonań, z tych twoich słów, które wypowiadasz, z tych twoich uczuć i emocji, które się budują na podstawie tego, co mówisz, tworzą się twoje działania, bo ty zgodnie z tym, co mówisz, to działasz. I jeżeli jesteś w trudnej sytuacji w swoim życiu i nie zrobisz tutaj sprzątania i nie zrobisz tutaj jakiejś może terapii albo jakiegoś w ogóle zmiany nie naniesiesz, to trudno mówić o tym, żeby twój mental był eko, bo on będzie szkodliwy, on będzie krzywdzący, on będzie dołujący dla ciebie, a nam chodzi o to, żebyś odzyskał skrzydła i wierzył, wiedział, że dużo możesz, ale to wszystko zależy tylko i wyłącznie od ciebie. W tym mentalu takim eko <clears throat> jest też taki zalążek koncepcji, że musisz też nauczyć się dawać, a nie tylko brać. Zresztą w ogóle dawanie jest braniem, a branie jest dawaniem. I absolutnie jeszcze też chciałabym obalić taką postawę u ludzi, którzy mają siebie za takich sprytnych, chytrych lisów, że jak im coś przychodzi łatwo, ludzie im dają, oni to biorą i nie mają takiego poczucia odwdzięczenia się, nie mają takiego poczucia dawania dalej albo dzielenia się tym, co mają z innymi ludźmi, to tak naprawdę ci ludzie energetycznie są i tak w pozycji braku i oni i tak zaciągają dług od tych ludzi, którzy im dają. Nie chcę rozwiązywać jakby głębiej tego tematu, ale z punktu widzenia ekomentalu naucz się dawać, naucz się dzielić z ludźmi, naucz się właśnie też traktować swoje dawanie jako branie, bo dając ludziom odbierasz to z perspektywy pozytywnego komentarza, uścisku, nie wiem, może nawet właśnie jakiejś formy odwdzięczenia i to buduje w tobie takie właśnie fajne eko poczucie, że żyjesz w zgodzie w ogóle z naszym naturalnym trybem. No tak, oczywiście tutaj można by wymienić, że te relacje z innymi mogą się objawiać w ogóle spotykaniem się z ludźmi. Nie mówimy tylko o miejscu pracy, tylko po pracy. Człowiek jest zwierzęciem stadnym. To nie jest tak, że my jesteśmy samotnikami. To nie jest tak, że tobie jest nikt niepotrzebny. To nie jest tak, że jak się rozstałaś z facetem, to sobie teraz mówisz, że sobie sama dasz radę i będziesz szła przez życie sama. Oczywiście możesz i są jednostki, ale generalnie to nie zmienia faktu, że spotykać się z ludźmi, bywać z ludźmi, my chcemy, kochamy, lubimy, potrzebujemy, więc Angażowanie się w spotkania, w spacery, w jakieś tego rodzaju rzeczy są naprawdę bardzo ważne. Wspólny posiłek na przykład wśród domowników, który leży w takich nowoczesnych obecnie domach i rodzinach. Ja to praktykuję, bardzo lubię i tutaj Pawła czasami upominam, żebyśmy praktykowali i cały czas te wspólne posiłki razem mieli. No i przechodzimy do wieczoru. Wieczór, spokój i regeneracja, czyli ten czas taki, kiedy my się wyciszamy. I tak samo jak w dzień chcemy być tacy optymalni, aktywni, zaangażowani, ale w tym duchu eko, to na wieczór my się wyciszamy, tak? Czyli znowu takie mam dla Was rady, jak coraz to mniej ekranów, coraz to mniej telewizorów, bodźców, raczej wchodzimy w taką strefę bycia z sobą, słuchania siebie, albo może zamiast bodźców z ekranów, może książka, może rozmowa. No tutaj tych rozwiązań jest dużo, ale na pewno czas na refleksję, przemyślenia, przemyślenia mojego dnia, wdzięczności za ten dzień, co było fajne, co mi się udało, jakiego sukcesu osiągnęłam, co bym chciał poprawić, co by było fajnie, jakby jutro się nie wydarzyło, nie powtórzyło. No i tutaj wchodzimy w ogóle też już do sypialni, czyli ta cisza przed snem, wywietrzona sypialnia, naturalne elementy od mebli począwszy po pościel, kołdrę, poduszkę. Tutaj wiele elementów wpływa na to eko też takie życie, takie mentalne potrzeby ludzi, bo to są czasami drobnostki i niuanse i niektórzy mają wszystkie te elementy, a niektórzy mają tylko wybiórczo, ale sobie każdego miesiąca czy każdego, nie wiem, tam kwartału cokolwiek dodatkowo jeszcze dorzucają, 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 żeby po latach ten element już stanowił taką pełną formę eko, powiedzmy, sypialni. Oczywiście przed samym snem można się też napić i to jest cudowne, ciepłej wody albo jakiejś herbaty ziołowej, wyciszającej. To już jest taka świadoma rutyna Twoja. Możesz zrobić również medytację. Czyli jak żyć w tym rytmie eko? Eko życie to nie jest tylko segregowanie śmieci, oszczędzanie wody. To także sposób myślenia, który daje nam więcej harmonii, daje nam więcej spokoju, daje nam szczęście. Te świadome wybory to jest mniej chaosu, to jest więcej czasu, bo ty nie musisz podejmować dwa razy decyzji w tym samym zakresie, tylko ty już podjąłeś decyzję, ty masz już swoją rutynę, ty już wiesz, czego chcesz i ją po prostu praktykujesz, czyli ten eko To taki jest jakby inaczej, ten eko-mental to jest taki klucz do w zasadzie wielu elementów takich mniejszych w naszym życiu. No i oczywiście, jeżeli ten odcinek Cię zainspirował do jakichś zmian, to podziel się. Jeżeli Ty masz swoje przemyślenia wobec tego, co mówię, albo nawet się ze mną nie zgadzasz, to też napisz. Ciekawa jestem, chętnie z Wami porozmawiam i oczywiście powtórzę się, bądź na bieżąco z treściami na Iskra Życia TV, klikając dzwoneczek, czyli zasubskrybuj ten kanał i oglądaj nasze odcinki. Pozdrawiam Cię serdecznie, miej wspaniały dzień, no i zdrówka życzę.